Witam Państwa bardzo serdecznie. Nie przypadkiem spotkaliśmy się tu, w hotelu Cieplice u pana Koziei, który tam właśnie nam szykuje wodę mineralną i, i chyba kawę. E, ponieważ dzisiaj Międzynarodowy Dzień Turystyki. A turystyka to wypoczynek, rekreacja, ale dla naszego regionu to twardy, e, twardy biznes. I w perspektywie całych Karkonoszy to przede wszystkim ilość miejsc noclegowych i ilość turystów. I w związku z tym jest dobra wiadomość. Stąd oddaję głos panu przewodniczącemu. E, mianowicie w tym roku na pewno działa, dzięki działaniom Urzędu Marszałkowskiego e, ta ilość turystów w zimie gwałtownie nam wzrośnie. Już nic więcej.
<laughs> Tak, no.
To niespodzianka jest twoja.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Od paru dni wiemy, że przyznano nam, przyznano nam jedenaste zimowe Igrzyska Polonijne, które odbędą się w Karkonoszach. Stolicą i właściwie miejscem wioski olimpijskiej będzie Jelenia Góra i tutaj również nastąpi otwarcie dwudziestego szóstego lutego przyszłego roku. Wszystko będzie działo się na terenie Karkonoszy, poza jednym wyjątkiem Świdnicy, gdzie musi odbyć się hokej, no bo to my nie jesteśmy do tego przygotowani. Wszystkie dziewięć dyscyplin jest rozłożony, rozłożonych w Karpaczu i Szklarskiej Porębie. Później będzie można do tego zrobić taki wgląd, gdzie co, ale tak na pokrótce powiem, że narciarstwo biegowe to oczywiście główne narciarstwo biegowe to Szklarska Poręba Jakuszyce, biatlon Szklarska Poręba, narciarstwo alpejskie to będzie Karpacz, carving Karpacz, snowboard Karpacz, saneczkarstwo jeszcze na tym istniejącym fragmencie toru saneczkowego to również w Karpaczu, short track to jest Jelenia Góra, wielobój, wielobój łyżwiarski Jelenia Góra, Nordic Walking Jelenia Góra, Szklarska Poręba Karpacz i hokej na lodzie to jest Świdnica. Te dziesięć dyscyplin, które tu się odbędą, przyciągną ponad tysiąc turystów i właściwie olimpijczyków i osób towarzyszących z całego świata. To jest dobra wiadomość, bo to kilkanaście dni będą tu mieszkać na naszym terenie, także myślę, że ta baza hotelowa rejonu Jeleniej Góry, Szklarskiej Poręby Karpacza będzie w części przez nich wykorzystana. Jest to duże wydarzenie, dlatego że po raz pierwszy udało nam się przebić przez taką skorupę Tatr i Beskidów. Zwykle nie było mowy o tym, żeby poza tym terenem, poza tamtym terenem to się mogło odbyć. No duża praca, duża praca naszych wydziałów, naszych możliwości, znajomości doprowadza do tego, że po raz pierwszy, ale na pewno nie po raz ostatni, bo takiego zagospodarowania jak my mamy, w tak niedużej odległości od jednego miejsca do drugiego, to naprawdę mogą nam pozazdrościć wszystkie pasma górskie, więc myślę, że to nie jest przypadek, że tu i na pewno nie ostatni raz tu. To tyle, jeśli chodzi o wiadomość tych igrzysk, które się tutaj mają odbyć w przyszłym roku.
A jeżeli ja mogę do tego dodać, to oczywiście w szczegółach będziemy jeszcze ustalali te, te reguły. To się bardzo dobrze składa, ponieważ y, chyba w tym samym czasie chciałbym, żeby odbył się Karkonoski Festiwal Światła. Czyli ta duża nasza wypromowana impreza. I jeżeli by udało się e, otwarcie Igrzysk Olimpijskich, które będą odbywały się po południu za dnia i na, e, z otwarcia igrzysk przejść w e, Festiwal Światła, to myślę, że zaproponowalibyśmy gościom no, show największe z dotychczasowych związanych z, z, z olimpiadami. E, Też będziemy sugerowali, żeby wioską olimpijską, czyli tym centrum, były Cieplice. Na pewno otwarcie tras biegowych w Sobieszowie na szereg działań, na przykład tych nordwalkingowych, które są przewidziane, będą idealnie do wykorzystania. Także myślę, że Urząd Marszałkowski czy całe województwo dolnośląskie nie będzie wstydzić się z tego, że właśnie te uroczystości odbędą się, odbędą się tutaj. W najbliższych tygodniach spotykamy się już w technicznych, w technicznych odprawach. Miasto Jelenia Góra oczywiście wchodzi w to przedsięwzięcie i finansowo, i organizacyjnie. Bardzo się z tego cieszymy. I zwróćcie uwagę Państwo, że to jest dla nas idealna sytuacja, bo tak naprawdę, jeżeli mówi się o tym, że Jelenia Góra jest stolicą Karkonoszy, to tak naprawdę współpracujemy z głównymi ośrodkami narciarskimi. Tym bardziej, że to się zbiega z biegiem Piastów, więc miejsca noclegowe najprawdopodobniej w, w Szklarskiej Porębie będą pełne.
Dokładnie.
W związku z tym musimy się przygotować na przyjęcie tego tysiąca osób na terenie Jeleniej Góry, choć oczywiście nie tylko. I to, że jesteśmy dzisiaj u pana Koziei, który tam się schował przed nami, to też nie przypadek, bo na pewno ten hotel, jak i hotel obok, hotel B I S, jak i pozostałe z około tysiąca miejsc noclegowych w Cieplicach, ale i obiekty o standardzie niższym, ale takim turystycznym, czyli nasze bursy szkolne, obiekty w Sobieszowie, które są, to wszystko będzie wykorzystane. Dzisiaj, jak mówimy o Światowym Dniu Turystyki, dostaniecie Państwo materiały, nie wiem, czy już Państwo dostali. To ja... Dobrze. No w każdym razie zobaczycie z nich, że po takim okresie zapaści w ilości miejsc noclegowych po dwa tysiące dziewiątym roku, a i kłopoty finansowe i kategoryzacja, która wtedy była wprowadzana, doprowadziła do tego, że wiele miejsc noclegowych zostało czasowo zamkniętych, zawieszonych i w dwa tysiące dziewiątym roku to było w Jeleniej Górze dwa tysiące dwieście trzydzieści miejsc noclegowych, później rok później tysiąc sześćset pięćdziesiąt pięć, później było tysiąc sześćset trzydzieści trzy, a teraz mamy dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt trzy. Między innymi ten hotel po remoncie otwarty. Nowe obiekty zaczynają nam powstawać. Co jest ciekawe, To rośnie nam cały czas, nawet przy mniejszej bazie, ilość turystów. Tu pozwoliliśmy sobie Państwu pokazać ilości te najbardziej twarde dane udzielonych, y, udzielonych noclegów. Ja myślę, że część działań takich jak ta, którą realizujemy dzięki Urzędowi Marszałkowskiemu, ale i inne wspólnie organizowane imprezy, bardzo ładnie nam się zaczynają przekładać na ilość udzielonych noclegów. Na przykład w części hoteli Jeleniej Góry przed jarmarkiem Staroci i Osobliwości nie ma już miejsca. Taka impreza tradycyjna, turniej tańca Karkonosze Open, to jest prawie dwa tysiące ludzi, które przez trzy dni, zawodnicy, rodzice, trenerzy, korzystają z naszych, z naszych noclegów. Tu akurat hotel Mercure jest takim czołowym, czołową, czołowym biorcą miejsc, czy dawcą miejsc. Natomiast myślę, że też szereg działań naszych promujących Jelenią Górę, tu też o nich pisaliśmy, daje efekt. Jesteśmy o krok od tego, żeby Jelenia Góra, szczególnie ta część Jeleniej Góry, Cieplice, Sobieszów, Jagniątków, stawała się tą turystyczną nogą Jeleniej Góry.